Witam Państwa, mamy ranek, nasypało śniegu, mróz ścisnął, co prawda nie za duży, bo siedem chyba stopni czy z osiem było, ale kurde odczuwalny. Dobrze, proszę Państwa, mamy dwudziesty dziewiąty, jest, są imieniny Franciszka i Zdzisława, jest piątek, piątunio, wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądaczom, wspieraczom. O, może teraz lepiej widać, bez światła. Hmm? Się ładnie prezentuje, kurde, zawsze zaciekawi oko, przyjdzie jakaś laseczka. O, farmerek, kurde, no, miłośnik sztuki, kurde, fajny ten farmerek. Na razie nie palę, pomarznę, bo trzeba przeczyścić ten komin, kurde, bo ja się tutaj otruję za duszę, nie, Abiszonie? Idziemy zobaczyć, czy te uszaki, kurde, się pokociły w końcu, czy nie. Śniło mi się znowu, że się pokociły. I to wszystkie. Już nie chcę sobie przypominać tego snu, bo jeszcze wyjdą jakieś cuda. Kurde, bo coś tam jeszcze chyba było. No dobra, sprawdźmy. Nie, gruba. Chyba że się wykociła, nie? No to to... Nie. Szykują tylko, kurde. <laughs> Będą siedziały trzydzieści pięć dni, kurde. Na jajach. I tutaj też nie. No to kurde, może i faktycznie czekają na sześć tysięcy subskrypcji. <clears throat> Skoro przy temacie, to dziękuję wszystkim za subskrypcję, za oglądanie, za łapkowanie. Przede wszystkim też, bo, yy, bo pod filmami fajnie wygląda, już prawie pięćset łapek uzyskujemy. Jest ponad czterysta pod każdym filmem praktycznie chyba. Także no widać, że publiczność yy, działa. Nie, że tylko obejrzy albo zajrzy, tylko właśnie obejrzy, coś napisze, coś zostawi po sobie. Yy, fajnie jest, kurde, że się dokładacie do tego, żeby ten kanał szedł w przód. O, zawsze te króliczki będą miały lepiej. <laughs> Kurde, właśnie. Yy, szybko się ogarniam. Będę jechał dzisiaj po paszę. Yy, no i co? Jeszcze miałem kupić... A, lakier, kurde, zobaczyć. No dobra, to zobaczę. Pani Małgorzato, dziś się dokonało. Dwa woreczki dla królików, jak się okocą, będą miały co jeść na długo. I tutaj jest też dla kóz coś nowego, tofi, materiał paszowy, wysłodki buraczany, melasowane, proszę Państwa. To dla krów mlecznych podobno jest dobre, tutaj wszystko napisane, więc to jest dobre, podobno przysmak taki, że uuu, zobaczymy. Jeszcze na razie nie, bo muszę to skarmić, pasza. To jest trochę tańsze, więcej tego jest, a jest dobre. Nie potrzebuję paszy dla cieląt, yy, także dziękuję yy, Małgorzato za to, yy, nawet się zrymowało, a od Joli dla Abiszona kupiłem parę puszek i paszę. Proszę bardzo, Joli, jak zabezpieczyłaś mi Abi. Dwa wory i cztery puchy, jedno biorę.
Takie coś bardzo rzadko mi Abi dostaje. Tak samo jak kot, to dla nich jest jako, bardziej jako przysmak niż karma. Jedzą inne rzeczy po prostu. Kurde, dla niej to od razu pół porcji trzeba. Od razu wziąłem takie coś, proszę państwa. Na półce z konserwami stało. <laughs> Żartuję. Zakupiłem yy, lakier, żeby to pozabezpieczać wszystko. O, słyszę drapieżnika, kurde. O, znalazłaś? Abi, tu, Micha. A? <laughs> Chwila, moment i nie ma. Dobra, bierz się za robotę. Robimy komin, trzeba przeczyścić. Wziąłem, gdzie ja to mam? Gdzie ja to mam? Zgubiłem, miałem czy czyścik, kurde, do kominów specjalny. Jest. O, położył, kurde, nie wiadomo gdzie. Zobaczcie, co znalazłem. W sklepie dla kominiarzy kupiłem. O, tylko trzeba domajstrować coś, żeby zaczepić coś i spuścić na czymś. Abi się zachowuj, kurde. Daj nagrać. Normalnie zniknęła żarcie. Chyba pasuje. Dobra, robimy. Co tu dużo ściemniać, proszę państwa. <laughs> Druciarz dał popis, kurde. No, to będzie popis miesiąca. Zobaczcie, co zmajstrowałem. Ciężarek trochę jest lekki, ale myślę, komin niedawno był budowany, to aż tak chyba syf nie zastygł, żeby to się nie przebiło, co? Pospuszczać, trochę po, po, poocierać i, i zobaczymy, czy się poprawi. No co prawda za dużo nie spadło z komina. Myślę, że gdzieś jest po prostu nieszczelność na którymś łączeniu. Gdzieś może tutaj dopiero co kozę dobiłem bardziej. Może nie zauważyłem, a to tutaj o koza się odsunęła. I tu była przerwa. No ale zobaczymy, jak będzie ciągnęło teraz. Muszę rozpalić trochę. No nie dymi na razie. Ty, działa. Zobacz, to ja na dach mało się nie zabiłem, właziłem dwa razy. A to się okazało, że tutaj raczej była nieszczelność. Wystarczyło kozę dopchnąć. Pół dnia w plecy. Dobrze, że sobie płacić nie muszę. <laughs> Ale najważniejsze, że technologia zostaje. O! Co, widać różnicę? Widać. Trochę daje tego kolorku. No i przede wszystkim zabezpiecza. O, tak się odbywa produkcja. Dla Abi trzeba przede wszystkim zabezpieczyć, bo ona będzie miała na zewnątrz. Więc to będzie najbardziej narażone na wilgoć. Pójdzie grubo z trzy razy. Ty, ty weź się koć w końcu, kurde. Patrzcie, jaki balon. Normalnie szok. Z dziesięć jak nic. Dzisiaj w nocy wykot, kurde, panie. A ty co?
Kontrola jakości gniazda może być. A ty? O. Na spokojnie. Dawaj ziemniaka. O. Co usaki, teraz granulatu to my mamy, kurde. Nie ma co żałować. Który chce? Ile? Wszystko, kurde. Dawaj, farmer. Masz. Nie, trzeba sprzątnąć. Bruno. Zawodniku. Ania, Jodzio. Uciekaj, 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 kurde. O. Macie trochę chlebka? Chodź, Jadzia, chodź. Nie za dużo, żeby one dojadały to, co mają. Nie ma co rozpieszczać za bardzo. O. Kurde, ale jak tutaj tabliczki te drewniane przykleję, przyczepię jakoś, to ciekawe, czy nie ten, nie pogryzą. Może i nie. W sumie tutaj nie gryzą tego. No. Co, Aniu? Chodź, cześć. Hmm. Dobra, Ania. Cześć. Co tam słychać? Chcesz ponarzekać na Brunona czy coś? Nie? Dobrze się czujesz? Jak tam brzuszek? Hmm? <laughs> Bruno, co myślałeś, że co będzie? Tam Bruno gania, tu Jaćka gania jeszcze gorzej rogami. Nie ma gdzie jeść, Ania biedna. Z wiaderka bierz. No tak. To są kozy. Nie głodne one, wiecie, mają wszystko. O, i się tak ganiają tylko. Mówiłem, że się poniosą od światła. Aż ręka boli, nie doniesę do domu. Kurde. O, futro rwie, patrzcie. Będzie wykot. No to co? No już tam patrzę, w wykotniku jest trochę. No to obstawiajcie w takim razie. Ciekawe, czy te się dograją.
Obstawiajcie, ile będzie miała. Kto strzeli, no to królika wygrywa. Jednego z tych. Yy, odbiór osobiście, proszę Państwa. O, dobra, karmię i do domu. No to łapa i trzy ziemniaczki. Buduj spokojnie. I kurde, wykot się ładnie. Pierwiastka, zobaczymy. Już ładnie załapała, o co chodzi z wykotnikiem, więc jest nadzieja, że wszystko pójdzie ok. Dobra, a to muszę zasłonić dzisiaj, żeby wiatr się nie wdzierał. Wszystko gotowe. Nic się nie martwcie, jestem profesjonalistą. A na dziś to wszystko z mojej strony. Jeśli się podobało, to standardowo zostawcie łapeczkę, zostawcie jakiś komentarz pod filmem. I co najważniejsze, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi treściami. Codziennie odcinek, wszystko dla Was. Trzymajcie się, na razie, cześć!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.